Chodzi o ten projekt, by matki, które urodzą dzieci, które będą ciężko chore, już tak mówię o tym delikatnie, otrzymały jednorazową pomoc w wysokości 4000 zł i oczywiście mowa też jest o tym, o pierwszeństwie w dostępie do usług medycznych, o pomocy, konsultacjach psychologicznych. Tylko czy to rozwiązuje problem? Czy to jest krok we właściwą stronę? Agnieszko.
No nie rozwiązuje to problemu. Znaczy jeżeli jakiśkolwiek problem, to może problem wewnętrzny w PiSie i to, że trzeba jakoś zareagować na tę dyskusję, która się zaczęła po protestach dotyczących zaostrzenia ustawy aborcyjnej i po tym, kiedy po tych dyskusjach o kompromisie i tak dalej. I to jest jakiś taki kolejny pomysł na to, żeby coś zrobić, ale to nie jest ani element jakiejś większej całości, ani żaden sensowny program. To jest, co więcej, on jest w jakimś sensie uwłaczający rzeczywiście. To jest tak, że to jest zapisanie w pomyśle ustawy tego, że należy pomagać rodzicom, którzy z bardzo ciężko chorymi dziećmi. Znaczy według mnie do tego nie potrzeba było jakiejś nie wiem, nowej ustawy, tylko trzeba było przestrzegać ewentualnie tego, co dzisiaj mamy, bo po prostu taka pomoc się zawsze rodzicom, którzy znajdują się w takiej sytuacji, należy. Wymyślenie tutaj 4000 zł jednorazowej pomocy nie jest żadną pomocą, bo oczywiście, i to wszyscy powtarzają, każdy, kto wie, ile wymaga, ile pieniędzy potrzeba, żeby opiekować się ciężko chorym, a tu mówimy naprawdę o bardzo ciężko chorych dzieciach, to tutaj te 4000 niczego nie rozwiązują. To też jest taka sytuacja, w której mówimy też o takich sytuacjach naprawdę tragicznych, o sytuacjach, w których rodzi się dziecko, które nie ma szans na przeżycie, w którym rodzice w zasadzie obserwują taką agonię tego dziecka i takie... Dla mnie ten projekt jest w tym sensie niemoralny, że to jest trochę takie przekupstwo, czy donoście kobiety te ciąże, patrzcie na agonię swoich dzieci, a my wam damy za to 4000. To jest w jakimś sensie obrzydliwe.
Całej audycji wysłuchasz w aplikacji mobilnej Tok FM oraz w archiwum na stronie tokfm.pl/audycje.